Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na pełnię w znaku ryb. Jakie do mnie przychodzi zdanie? Potrzebujemy przejść bardzo długą drogę, nierzadko z racji naszej trochę ludzkiej natury. Dość trudną drogę, ponieważ jak to jest, nim rzeczywiście doświadczymy siebie prawdziwymi, takimi, jakimi jesteśmy w tej naszej istocie, to muszą spaść nakładki, zakładki, programy, wzorce. A kiedy one spadają? Najczęściej w relacji z drugim człowiekiem. Oczywiście, jeżeli sobie pozwolimy na to, żeby zobaczyć siebie prawdziwymi. I dla mnie o tym jest ta pełnia, że okej, ja już nie mam ochoty udawać albo nawet wysilać się specjalnie na to, żeby być miłą, miłym. Nie. Ja idę do siebie. Dla mnie indywidualnie, bo oczywiście tak odgórnie to może i inaczej by to wszystko było, ale dla mnie indywidualnie o tym jest ta pełnia, że idę do siebie, idę do intuicji. Jako że mamy pełnię w znaku ryb, towarzyszy temu też zaćmienie, a więc ta energia bardzo mocno przyspiesza i jako że mamy słońce w Pannie, będziemy robić porządki, ale porządki w sobie, czyli będziemy łączyć się z własną intuicją. To jest taki czas w ogóle wzmożonej wrażliwości. Wrażliwości na siebie, też na innych. Możemy mieć taką chęć pomocy innym ludziom, wspierania ich jak najbardziej. Ale w tym wszystkim trzeba zwrócić uwagę na zdrową asertywność. A dla mnie zdrowa asertywność to jest łagodna stanowczość. Ciekawe odkrycie, ale tak rzeczywiście jest. Kochani moi, zapraszam Was bardzo serdecznie do kursu Tarota. Ruszamy 1 października. Zapisy otwarte. <laughs> Rozmowy kwalifikacyjne na Was czekają, na wszystkich uczestników, więc rozpoczynam rekrutację. <laughs> Kochani moi, to jest kurs wyjątkowy, bo oglądamy tam karty z różnych stron, nie musicie wcale Uczyć się tarota po to, by rozkładać karty, ale ten kurs poprowadzi Was przez dostęp do siebie dzięki wiedzy starodawnej. I to jest właśnie przepiękne w tym. Zapraszam Was też do Kart Mocy w wersji drukowanej, kochani. Składam zamówienie do drukarni niedługo, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie Was poproszę o maila. I zapraszam Was też do Przeznaczenia Duszy Plus, do kosmogramów i czytań kronik Akaszy i wielu, wielu innych ofert, w tym sesji terapeutycznych. A teraz zobaczmy sobie, jak pokazuje się ta przepiękna energia intuicji i spokoju. Pomimo, usłyszałam, szalejącej burzy. Kochani, Paź Mieczy mówi o tym, że tak, nadszedł czas, żeby wypowiedzieć tą swoją prawdę, żeby skonfrontować się z tym, co dla Was ważne i co istotne, ale Paź Mieczy to jest taka energia troszkę kłótliwa, więc uważajcie na to, żeby w okresie właśnie pełni w rybach nie wchodzić w taką energię prowokacji, czy w taką energię niecierpliwości, bo paź, on chce się wypowiadać, on chce się wyrażać, ale on jednocześnie nie bardzo jeszcze do końca wie, jak to zrobić. <laughs> Wymachuje tym mieczem, bo po prostu chce pokazać, słuchajcie, ja mam tu coś do powiedzenia. No, co prawda wypowiada siebie, natomiast robi to jeszcze w sposób taki troszkę niecierpliwy, nieumiejętny i taki na zasadzie ja już chcę mieć to wszystko na wczoraj zrobione i w ogóle, tak? A ta karta mówi, a mogą się pojawić jakieś opóźnienia, a może trzeba będzie czegoś się dowiedzieć więcej. To jest bardzo taka fajna, intelektualna energia, czyli jeżeli macie tutaj jakieś na przykład kursy, szkolenia, edukację, no to jest to świetny czas, tak? Świetny czas, by w ogóle rozpocząć pracę taką naukową, intelektualną jak najbardziej. I mówię tutaj o rozpoczynaniu, dlatego że energia pazia jest tą młodą energią w tarocie, czyli sugerującą, że rozpoczynamy dopiero coś, jakąś ścieżkę, jakąś drogę. Ale będziemy na pewno chcieli mierzyć się z prawdą. Dobrze, no to popatrzmy, co jeszcze na tą pełnię Wy potrzebujecie wiedzieć. No proszę, jak mieczowo. As miecze. Kochani, no to jest bardzo dobra informacja, bo Wy w okresie tej pełni za pomocą właśnie asa mieczy, <laughs> czyli za pomocą takiego waszego geniuszu, będziecie potrafili rozwiązać jakieś takie trudne wewnętrznie dla Was sytuacje i będziecie mistrzami słowa, mistrzami intelektu. Tutaj też w ogóle pokazuje się dla Was przy energii asa wielka szansa. Szansa na poprawę sytuacji, na pojednanie albo na odcięcie też czasami, tak? Na odcięcie, na przecięcie, na uzdrowienie, zwłaszcza takie uzdrowienie intelektualne, czy też uzdrowienie w komunikacji. No i pokazuje się wieża, czyli Wy będziecie chcieli dostrzec tą wieżę w swoim życiu, czyli tą tak zwaną ruinę, czyli będziecie chcieli zobaczyć, w którym obszarze waszego życia rzeczywiście jest ta wieża, tak? Czyli gdzie to jest? Gdzie jest coś dla Was trudnego? I będziecie chcieli się, kochani, z tym zmierzyć i powiedziałabym, że będzie szansa na to, żeby właśnie wyjść z jakiejś sytuacji trudnej, konfliktowej, dla Was niewygodnej i wprowadzić nowy porządek. Kochani, dla niektórych to jeszcze nie będzie moment pełnego rozwiązania jakiegoś bólu. Wy możecie dopiero odkrywać kolejne warstwy jakiejś sytuacji i możecie zobaczyć, że wciąż w Waszym sercu są jeszcze miecze, są jeszcze rany. Ale pomimo to, że możecie to zobaczyć w tym czasie, macie szansę na przemianę tego swojego doświadczenia w doświadczenie dobre.
Takie, które uczyni Was mocniejszym. Może tutaj w Waszej przestrzeni jest jakiś mężczyzna, który bardzo cierpi. Bardzo możliwe, że tak. Ale to może Wy także, jeżeli jesteście kobietami, to miałyście zadane rany właśnie przez tego mężczyznę. I to, co zobaczycie, to zobaczycie, że nie wszystkie tematy zostały jeszcze uzdrowione, ale będziecie chcieli podjąć decyzję o nowym początku, o tym, żeby właśnie zmienić strategię działania. Karta Maga mówi o tym, że wkracza nowy etap i będziecie mocno koncentrować się na pracy, na poprawie jakości swojego życia. Będziecie pragnęli właśnie pewne rzeczy przepracować, uwolnić, uzdrowić. I zamienicie walkę ze światem na współpracę ze światem. To Wam pokaże ta pełnia, że to będziecie, kochani, zamieniać. Tą właśnie energię. Czego możecie się spodziewać w okresie tej pełni? Jest, kochani, jest pokazany smutek, czy chcecie, czy nie. Ale też zaopiekowanie się sobą. Kochani, ja Was bardzo serdecznie zapraszam na księżycową manifestację. Będziemy manifestować połączenie ze sobą, z naszą intuicją, z wewnętrznym spokojem i otwierać się na przepływ miłości i kreatywności i na przetransformowanie, bo podczas każdej księżycowej manifestacji transformujemy to, co trudne, w to, co dobre. Dziękuję Wam bardzo, buziaczki i pa pa.